Zbliżają się wybory prezydenckie i część z nas wkrótce pójdzie zagłosować. Na kogo? No właśnie. Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Prorozmawiajmy. Wita się z wami DeeJayPallaside i kontynuujemy naszą serię. Dzisiejsza nazwa będzie związana z wyborami prezydenckimi 2015 roku, które czekają nas już 9 maja, jeżeli się nie mylę. Chyba się nie mylę i będzie ona się składała prawdopodobnie z dwóch tur. Dlaczego z dwóch tur? Ponieważ Polacy nie do końca chodzą i lubią głosować. Dlaczego? Może dlatego, że po prostu nie mamy dobrych kandydatów. Nad tym trzeba by było się zastanowić głębiej. Bo mamy Komorowskiego, mamy Kukiza, Dudę, Magdalenę Ogórek. Chyba ona ma na imię Magdalena Ogórek, Palikota, Jarubasa, czy jeszcze dodatkowych kandydatów, których jest ogólnie, z tego co się nie mylę, 11. I my spośród nich mamy wybrać osobę, która przez 4 lata będzie sprawowała posadę prezydenta Polski, naszego pięknego kraju, i będzie zarządzała nim być może przez dwie kadencje. Takie właśnie założenie dwóch kadencji ma Bronisław Komorowski, który w obecnej chwili według sondaży posiada 42% głosów wśród Polaków. Dalej za nim goni go Duda. I to jest, moi drodzy, osoba, która być może zastąpi jego miejsce, ponieważ powoli pnie się w górę, coraz więcej zyskuje głosów i, moi drodzy, może zastąpi właśnie na stołku Bronisława Komorowskiego, bo no nie ukrywajmy, ale w Polsce młodzi nie chodzą za bardzo na wybory. No, są to osoby, które mówią: nie, zostawmy to, i tak nie ma na nikogo głosów, bo w sumie ten kraj i tak upada, to ja nie wiem, do Anglii pojadę, coś. No bo tak naprawdę kto z nas młodych zagłosuje na Bronisława Komorowskiego? Żeby co? Żeby znowu podniósł podatki? Słuchajcie, jest taka lista w internecie rzeczy, które miał zrobić Bronek, a których nie zrobił, czy też zarzekł się do tego, że na pewno nie podniesie podatków, a jednak co? Podpisał ustawę na to, że podatek zostaje podniesiony z 22 na 23%. Bronek, kurwa, gdzie jest mój grosz za SMS, co? Gdzie? Powstało też na Facebooku wiele, naprawdę wiele dziwnych akcji, na przykład to, żeby zabrać długopis na wybory. Wierzycie naprawdę w to, że jakiś długopis, który kupicie za 10 zł, przyczyni się do tego, że wasz podpis przejdzie gdzieś tam po kartce w dół? Są osoby, które na to się nabrały i tych osób jest naprawdę wiele. Serio?
Czasem po prostu tracę wiarę w ludzkość i to, jak niektórzy się zachowują. Ale wróćmy do naszych wyborów. No właśnie, wśród tych kandydatów mamy ten sondaż, tak? I on pokazuje, że Bronisław Komorowski, jeżeli będą dwie tury, to zwycięży. Czy tak będzie? Przekonamy się już wkrótce. Osobiście z wszystkich kandydatów, które się znajdują, wybrałbym... Właśnie nie wiem, kogo bym wybrał, bo cholera, no nie ma tam za bardzo nic fajnego do wyboru. No mamy kogo? Mamy Kukiza. Kukiz jakoś w miarę tam... Coś jest w miarę ogarnięte, on tam coś chce zmienić w tej Polsce. Widać, chłopak się bardzo stara, wyleczył się tam z nałogów, chyba bodajże był alkoholikiem, nie chcę nikogo oskarżać o to, jeżeli się pomyliłem, to przepraszam, ale wiem, że z czegoś tam wyszedł. Kogo tam mamy? Magdalenę Ogórek, no na nią to bym chyba z wiadomych względów zagłosował, no. Jestem facetem, nie? No mamy też na przykład Janusza Korwina-Mikke, no to jest chyba człowiek, który wśród młodzieży ma najwięcej poparcia. I zastanawia mnie też dlaczego. Ja rozumiem, dobra, on ma takie... Bardzo fajnie gada, chce rzeczywiście wprowadzić bardzo wiele fajnych rzeczy, które na pewno ucieszą młodzież, ale z drugiej strony zastanówmy się nad tym. Osoba, która mówi o tym, że jeżeli urodziłoby się dziecko niepełnosprawne, to on by nie chciał takiego dziecka. On by kazał je, no nie wiem, jakoś po prostu, żeby znikło. Naprawdę, chcecie, żeby osoba, która mówi w ten sposób o osobach niepełnosprawnych, które być może nawet oglądają ten odcinek, mówiła i była prezydentem Polski? Ja bym nie chciał. Z drugiej strony, zastanówmy się nad tym. Janusz Korwin-Mikke, osoba, która mówiła o kręgach wyborczych, no jakieś JOW to się generalnie nazywa, mówiła o tym, że ona to popiera, ona to wspierała i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj to na fanpage'u Kukiz hejtował. Teraz nagle jest przeciwny. What the fuck? Pani Magdalena Ogórek. Słuchajcie, ja naprawdę kocham piękne kobiety. To jest coś, co kocha chyba każdy mężczyzna. Ale kurde, do jasnej ciasnej, osoba, która ma zasiąść na stołku prezydenckim, powinna być ogarnięta i jeżeli naprawdę jej na tym zależy, to powinna się przygotować do chociażby takiego spotu, który leci. To jest spot prezydencki. On trafia do naprawdę masy ludzi. On ma zachęcić osoby do tego, by zagłosowały na nią. Czy jej spot jest zachęcający? No, obejrzyjcie go sami i zastanówcie się nad tym. Według mnie nie. Jeżeli ona mówi do młodzieży, że obniży stopę podatku, chodzi o to, że Kwota wolna od podatku, przepraszam, to się tak dokładnie nazywa. Jeżeli ona mówi, że to właściwie podwyższy, przepraszam, pomyliłem się, podwyższy, przepraszam pani Magdaleno, że działam na pani niekorzyść. Podwyższy stopę wolną od podatku. W obecnej chwili to jest 3600 zł. Jeżeli zarobicie w ciągu roku takie pieniądze, nie musicie od nich odprowadzać podatku. I słuchajcie, ona powiedziała, że to podwyższy, ale ona gadała to z promptera. Prompter to jest takie urządzenie, które wyświetla wam tekst i on sobie leci. I na przykład teraz ja bym mówił, słuchaj, bardzo polecam program DJ-a Pallaside'a. Jest w nim wiele ciekawych informacji. Można zasubskrybować kanał, ponieważ przyczyni się to do zwiększenia liczby subskrybentów. Naprawdę chcielibyście głosować na taką osobę? Bo ja również nie. Ostatnio oglądałem Pawła Kukiza, który udzielał wywiadu jednej z dziennikarek stacji TVN. TVN24 dokładnie. I słuchajcie, no powiem wam, że zagrał bardzo fajnie. Typiara zadawała mu pytania, po czym nagle pisała sobie gdzieś tam, znaczy rozmawiała z operatorem kamery, no a Kukiz się wkurwił i powiedział: Słuchaj Lala, nie ma takiego bycia, lej te kole, bo jak nie, to zaraz tam wejdę i ci pomogę, a tego byś nie chciała, także jo. Nie pytajcie się, dlaczego tam leci Anna Grodzka, bo i tak to jest mniejsza o to. Chodzi o wybory prezydenckie. Słuchajcie, to jest naprawdę, jeżeli ja bym mógł, nie wiem, no mógłbym, tylko nie mam odpowiedniego wieku, bo żeby być prezydentem potrzeba odpowiedniej, chyba bodajże 40 lat, jeżeli się nie mylę, odpowiednio zebrać wiele podpisów, żeby złożyć kandydaturę, to wszystko jakby na siebie nachodzi. Ale jeżeli mógłbym, to nie wiem, miałbym odpowiedni wiek i co, wchodzę, zbieram podpisy, mam widownię i co, też mogę sobie być prezydentem, bo co, bo tak? Tak i co, i mam sobie nagrać, ja bym nagrał lepszy spot niż oni wszyscy, naprawdę, ja bym tak zachęcający spot nagrał, że normalnie zagłosowalibyście i mogę się założyć, że nic bym w tym kraju nie zmienił, bo według mnie, jeżeli osoba Słuchaj, to jest takie powiedzenie, jeżeli świnia dojdzie do koryta, to już od niego nie chce odejść. Mamy przykład Bronisława Komorowskiego, który nic w kraju za bardzo nie przyczynił się, żeby się poprawiło, żeby Polacy nie wyjeżdżali z tego kraju, tylko przyjeżdżali tu z powrotem, podwyższył podatki, jest dużo rzeczy, które są na nie. I naprawdę, chcielibyście zagłosować kolejny raz? No niestety, no są osoby, które chodzą o lasce do kościółka o 6 rano i mówią sobie, że o Bronek... Słuchaj, Helena, Helena, weź za głos, naprawdę na Bronka to się... Da, cholera tam, nie no nawet nie, słuchaj, zagłosuj. Ja idę, bo ja jeszcze zakupy muszę zrobić i ja idę. Ejo.
Naprawdę, jeżeli macie na kogoś zagłosować, a idziecie na wybory, bo ja osobiście jeszcze się zastanowię nad tym, czy pójść. Bo ja jestem takiego przekonania, że i tak w tym kraju nic się nie zmieni. Jeżeli mamy taką władzę, jaką mamy, to po prostu musielibyśmy wywalić ten cały Sejm, wszystkich, kurde, posłów i tak dalej. Poseł oseł. Ja bym to tak, takie powiedzenie ja bym sobie wymyślił. Tą całą bandę idiotów, kretynów, złodziei wywalił na zbity pysk, wstawił zupełnie nowe twarze, które rzeczywiście chcą zmienić coś w tym kraju. Na przykład zagłosowałbym na Pawła Kukiza, który w swoich przekonaniach jest pewien, widać, że nie leci na hajs, tylko rzeczywiście coś chce zrobić w tym kraju, albo po prostu robi dobrą minę do złej gry. Zagłosowałbym może na Korwina, chociaż nad tym bym się zastanowił, no bo jakoś gdzieś tam się przychylnie no, robi coś, co robi i nie wiem, jak to skomentować, ale jeszcze zostaje nam oczywiście nasza pani Magdalena Ogórek, na którą chyba bym zagłosował, jakby seks był gratis. To bym tam zagłosował też bym. Nie było? Więc jeżeli będziecie chcieli wybrać się na wybory lub też nie, to już od was zależy. Napiszcie w ogóle w komentarzach, co wy sądzicie o kandydatach na prezydenta 2015. Czy chodzi o po prostu wybory prezydenckie 2015. Napiszcie, co sądzicie o tych wszystkich osobach. Kto jest według was osobą, która powinna być prezydentem Polski przez najbliższe 4 lata. Czy po raz kolejny Bronek, Duda, a może Kukiz? Bo oni mają największe szanse. Piszcie poniżej, ja chętnie poczytam i może poodpowiadam, jeżeli będzie coś fajnego. Tymczasem dziękuję wam serdecznie, tu się film skończył, to też i ten film się kończy, ale nie zapomnijcie o tym, żeby zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górę, odwiedzić moje sociale, takie jak Facebook czy też Instagram, które znajdziecie oczywiście w opisie. Oglądać do końca, bo jak nie, to zabiję. Pojawi się teraz outro, ja spadam. Do zobaczenia. Hej!
Romance will soon be ours, an outdoor paradise for two.